Spotykamy się właśnie w ramach projektu Astronomia bliżej mieszkańców gminy Szczecinek. Na dzisiejszym spotkaniu przedstawimy przede wszystkim wykłady. Te wykłady będą przerywane dyskusją, wspólnym poczęstunkiem, małymi pamiątkowymi gadżetami. Także na początek zaprezentujemy i powiemy o Układzie Słonecznym i w ogóle otaczającym nas wszechświecie. To, co się dzieje teraz w astronomii, o zagadkach astronomicznych jeszcze nierozwiązanych, ale również o tym, jak obserwować to niebo, tak? Czyli ta część praktyczna również będzie zaprezentowana. Przywieźliśmy swoje instrumenty astronomiczne, które można zobaczyć, dotknąć. Już słoneczko wychodzi, także gdzieś koło 21 mamy półpełnię Księżyca. Głównie chcemy zaprezentować Księżyc, no i najbliższe mgławice i galaktyki, tak? Oraz interesujące gwiazdy. Obecnie nie jest przyjazne oglądanie planet, bo one są tak usytuowane, że zachodzą od razu za Słońcem. No albo trzeba by było wstać o 4 rano i przed wschodem Słońca obserwować już wschodzący Saturn.